Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Zrobię tak, jak Wam obiecywałem, że będę się starał robić więcej takich różnych testów ze sklepów. Byłem aktualnie dzisiaj w Brico i znalazłem coś takiego. Nie wiem, czy to już dawno tam było, czy nie. Jest to zestaw polerski Auto Detailer by 4 Car. To jest tak, w zestawie jest 9 elementów, takich małych padzików. Ogólnie pady są 80 mm. W skład wchodzą, zaraz Wam przeczytam tak jakby to w skrócie, nie będę czytał, który ile ma, tylko jest tak: pomarańczowy jest twardy, biały twardy, żółty średni, czerwony średni, czarny miękki, niebieski miękki, jeszcze jest potem zielony, też jest miękki, jest pad wełniany i do tego no adapter, tudzież taką, już mam to otwarte, bo ciekawość, musiałem to sprawdzić. Zawartość wygląda ogólnie tak, jak widzicie, padziki. Jeden ten czarny jest po prostu zwykły, a drugi jest, ta reszta są, jak to powiedzieć, no to faliste takie, tak? Tylko że jeszcze jedna rzecz tutaj jest, mianowicie no to wiadomo, talerzyk musi być, tak? Adapter, zwał jak zwał. I tu macie adapter, który możecie sobie po prostu wkręcić do tego. I macie to na przykład na wkrętarkę. Tak jak widać, możecie dodać wkrętarkę, wiertarkę, lepiej na wkrętarkę, wiadomo, albo wiertarka na najmniejsze obroty. Mamy też pad wełniany. Zaraz zrobimy sobie z tego test. Ja sobie to wkręcę na moją maszynę, o ile to będzie działać, bo chociaż gwint powinien pasować. Mam nadzieję, że mnie teraz to widzicie. Za to zapłaciłem 27 zł chyba, bo to 26,99, no to 27, albo 28, albo 27,99, no powiedzmy 27 zł. Wiadomo, że nie jest to nie wiadomo jak profesjonalne, ale zaraz sprawdzimy. Jak widzicie, nie ma lodówki ani beczki, już się z tego pozbyliśmy z tatą. Także co, rozkładam sobie sprzęt, stestujemy to wszystko na Clio od taty. Widzicie, tutaj gdzieś klar schodzi, tutaj są jakieś takie, widzicie, wżery. Przejadę sobie tą maskę po prostu APC-kiem, przeglinkuję sobie to, zrobię IPą, pooklejam i wtedy do Was wrócę. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, zaznaczyłem sobie taki obszar. Zobaczcie, ile tutaj jest rysek. Mam światło zgaszone w garażu. Robię to Wam na lampce z telefonu, bo nie pomyślałem, nie wziąłem sobie mojej czołówki. Ale myślę, że widzicie te mikroryski. O, tu jest taka większa. Spróbujemy to, weźmiemy najpierw, założymy te, co tam było? Tą wełnę, tam pisze wełna polerska. To przejdziemy sobie najpierw tą wełną. Potem sobie to zmienimy na gąbkę twardszą i potem najwyżej na miękciejszą. Zobaczymy najpierw, zobaczymy podczas roboty, że tak powiem. Najpierw to przejdziemy wełną, zobaczymy, co z tego będzie.
Bierzemy, otwieramy. Aha, że jakby ten, to są ostatnie dni, powiedzmy, tej maszyny. Jako iż zamówiłem sobie nową. Teraz sobie zamówiłem Dual Action. Wiadomo, tam mi zostanie, bo ona będzie na przykład tak jak z tymi gąbkami. One też mi się wydaje, że będą jak najbardziej fajne do polerowania lamp w aucie, tudzież jakichś mniejszych elementów gdzieś mało dostępnych. No ale myślę, że będzie git. Zamówiłem sobie maszynę z ADBL-a, z rollera, tą skok 9 mm. Ja innej nie potrzebuję do garażu, jakoś dużo, bardzo dużo aut nie poleruję. Także, maszynę kładę tak, bo to jest auto taty. Tata jakoś nie ma obiekcji, powiedział, byleby mu auta nie zepsuł. <laughs> Także co, zakładamy tą wełnę. Prezentuje się to tak, proszę bardzo. Nie robię żadnej impregnacji pada. Nie robię tego detailingowo, robię to tylko na test. I co jeszcze chciałem powiedzieć, robię to tak jak ostatnio lampy, czyli biorę pastę z Farekli, tą pastę za komuny, jak mi ktoś tam napisał na ostatnim chyba filmie właśnie z lampami. Także pozdrowionka dla tej osoby. Jestem z tych ludzi, co mnie nie ruszają w ogóle takie komentarze. Pastę z Farekli dalej idzie normalnie kupić. Osobiście teraz w nowej pracy pracujemy też na fareklach, także dla mnie to w ogóle nie rusza, takie, że ktoś tam mnie, powiedzmy, pojedzie w komentarzach. Nie jestem z tych ludzi, mnie to w ogóle nie rusza. Także co, mamy ten obszar, tak jak wam powiedziałem, wyznaczyłem, ta taśma też dziadowsko jakoś trzyma, jest to niby taśma z Nowola, ale ja nie będę robił całego miejsca, tylko może postaram się nie podojeżdżać do końca do tych elementów z tej taśmy, żeby tego nie zerwać. Bierzemy, nakładamy takie jakieś na razie ze 3 grochy. Sprawdzimy na razie. Oczywiście pasta, jak wam mówiłem, Farekla G3, bo tam jest wylana G3. No i co? Mam 3 groszki, mam nadzieję, że to widzicie. Mamy 3 groszki. Tam sobie to poplamkuję. Ustawimy maszynę na początku na delikatne obroty, wiadomo, nie sobie rozmaruję. Potem ustawię troszkę większe i będziemy działać. I większe obroty. Takich kilka, nie wiem, to były 2-3 przejazdy. Pad wygląda tak mniej więcej. Teraz bez cięcia idę sobie po mikrofiberkę moją jedną, bo mam jeszcze chyba kilka nowych.
O, zostały mi jeszcze ta i jeszcze jedna. Otwieramy do kosza od razu. Ops. Także następny film, który będzie, znaczy może nie jest następny, bo nie chcę wam mówić, że następny, następny, szkoda, że potem nie będzie następny. To będzie z test jakby maszyny tej nowej, bo to będzie ADBL, tak jak wam mówiłem. Kupię sobie gąbeczkę jakąś fajną, pastę One Stepa z Menzerny i przelecimy czarny, czarny lakier. Na aucie od mamy najwyżej. Mama będzie miała troszkę wolnego. Tak wiem, mogę to mikrofibrą to rysować, ale chcę sprawdzić, jak to w ogóle funguje. Dobra, przejechałem tak raz. Dobra, przejechany to jest tylko bez żadnego, powiedzmy, czyszczenia, wypełnienia. Przestawię tylko kamerę tak, jak żeśmy mieli wcześniej. Gaszę światło, zapalam lampkę z telefonu i zobaczymy, czy jakieś małe efekty chociaż są. Dobra, teraz zobaczymy. Widać falę Dunaju, jak ja to zawsze nazywam. Są hologramy jeszcze, ale te ryski chyba pousuwało. Wiadomo, ta lampka nie jest jakoś bardzo mocna. Kurde, nie wziąłem czołówki, żałuję od tego, a tu są jeszcze. No dobra, ale to weźmiemy teraz. Ja no powiem tak, te futro czy wełna, ja bym tego nie używał osobiście. Tej wełny, typowo mam jeszcze normalnie na maszynę futro. To też wam pokażę, stestuję, tak już ta nowa maszyna przyjdzie, bo nas chyba, jak się nie mylę, właśnie te futro na Dual Action. Zaraz wracam, zaraz wam to dokończę. No i tak jak wam mówiłem, że mam jeszcze futro na, jak się nie mylę właśnie, to było właśnie na Dual Action, na maszynę, która ma do mnie przyjść na dniach, miała być czwartek, piątek, ale coś tam wyszło nie tak i ona jeszcze do mnie aktualnie nie doszła. No ale dobra, poczekamy jeszcze. Weźmiemy sobie gąbkę polerską, pomarańczową albo białą. Pomarańczową albo białą. Weźmy białą, bo niby jest twarda. Wezmę sobie białą, zwykłą. Nałożymy też troszkę pasty. No i taki teścik. Przypuszczam, że najbardziej do czego bym to polecał, to będzie po prostu do lamp. Nie wiem, czy mnie tu będziecie widzieć. Tak wam skieruję kamerkę troszkę, albo tak wam pokażę. Po prostu bierzecie sobie, widzicie, w każdy kąt by szło ładnie dojść tą mniejszą. Także jak najbardziej to bym wam polecał do lamp. Bo wiadomo, że całego auta nie będziecie takim małym padem polerować, bo to jest wiadomo, bez sensu. Czy tam powiedzmy zderzak dopolerować, tam bo zderzaki też mają dużo tych wgnieceń, nie wgnieceń, tych cięć takich, zwłaszcza teraz w tych nowszych autach. No i co? Bierzemy, wiem te ryski co tam są, no to wiadomo, zrobię sobie 4 groszki. Wiadomo, to nie jest zaimpregnowany pad, jest też pad ze sklepu, nie jest to profesjonalne, no ale robimy taki teścik w ogóle, czy to coś w ogóle jest warte jakichkolwiek pieniędzy.
Myślę, że tyle styknie. Przejechaliśmy go troszkę. No i co? Weźmiemy sobie teraz, przetrzemy mikrofibrą. Potem sobie psiknę trochę najwyżej jakąś ipką. Bierzemy nadmiar tej pasty. Wezmę sobie jakąś, mam taką starą lampkę, nie wiem, czy ona świeci, świeci. Lampkę sobie weźmiemy. Czy cokolwiek to nam dało. Dotrzemy tam resztę tej pasty. Tu jest większa rysa, widzę, tego to nie, to byśmy musieli może jakimś papierkiem przejechać. No ale cóż, zobaczymy tak. Teraz lampkę daję sobie tu na chwilkę. Sięgnę po ipkę. Psikniemy to ipą, żeby odtłuścić tej pasty. Obrócę sobie tą mikrofibrę. Bierzemy sobie ipą ten nadmiar tego wszystkiego. Też możecie używać, wiadomo, tak jak ja często robiłem przy polerowaniu normalnie auta, czyli do wiadra sobie leję czarodziejskiego środka, jakim jest, wiadomo, mój ulubiony środek. Oczywiście mówię po raz tysięczny chyba, czy tam któryś, to nie jest żadna reklama, ale magiczny szampon. Oczywiście Norisa, lejecie sobie do wiadra. Moczycie sobie jedną fibrę na wilgotno, drugą na sucho. Jak przepolerujecie sobie element na wilgotno, Norisem ścieracie, potem docieracie sobie do sucha i też macie bardzo fajnie powierzchnię, powiedzmy, odtłuszczoną, fajnie wyczyszczoną. Noris naprawdę jest bardzo dobrym środkiem. Ja go przede wszystkim używam do mycia szyb w aucie. To jest naprawdę niesamowite, co ten środek robi, ale dobra. Idę teraz tak, zaś przestawiam kamerkę, gaszę światło, zapalamy światełko i testujemy, co z tego będzie. Dobra, widzicie, światełko mam zgaszone, żeby nie było. I sprawdzamy. Już tam jeszcze ryski małe są, z tego co widzę. Ja sobie to zobaczę tak pod lampką, a wy sobie tak będziecie patrzeć. No, powiem wam, że te ryski co były, to ja tutaj widzę, że 80% tego usunęło. Tu widać, że są ryski, ale tu nie dojeżdżałem. No powiem wam, przypolerować sobie zderzak albo lampy, no tak najbardziej. Potem jeszcze by to szło wykończyć jakimś one stepem, albo ładnie potem jeszcze podocinać. Myślę, że jest git.
Dobra, wiecie co? Jeszcze jednej rzeczy nie pomyślałem. Możemy zrobić tak. I zobaczymy teraz różnicę po przejechaniu tylko tym futerkiem i tą gąbką. Czekajcie, wezmę sobie tą szmatkę, co tu mam. Zatrzymy sobie tą pastę tu dookoła, co się tam dostała, czy tam tudzież klej z tej taśmy. Taśma ogólnie w miarę fajna, bo to jest nowolowska taśma z Nowola. No ale, co wam powiedzieć, jak jest w garażu, jest chłodno, no to ten klej za bardzo nie trzyma. Tak, tu mamy wypolerowany element, łap ostrość. Zjeżdżamy na dół. Widzicie, jaka jest różnica? Także myślę, że i to niedługo polerowane było oczywiście, jak widzieliście. No widzicie, jakie rysy tu są? A tutaj jest tego dużo mniej. Wiadomo, że pasy też zabierają wypełniacze, ale przejechane było IPą. Także widzicie? Proszę bardzo, tu mamy odcięcie. O, teraz je idealnie zapałem. Proszę, o, teraz widać. Także co wam mogę powiedzieć? Tutaj też są ryski. O, tu widzicie, pod lampką. No ale też starałem się nie dojeżdżać aż tak do końca. Też tego nie mocno nie ciąłem, widzicie, to było tylko kilka przejazdów. No myślę, że jest jakiś fajny w miarę efekt jak za takie pieniądze. Dobra, przestawiam kamerkę i zaraz jeszcze pogadamy. Jak widzieliście, moi drodzy, Auto Detailer by 4Car. Czy ten zestaw mogę Wam polecić? No ja myślę, że jak tak do takiej garażowej roboty, jak sobie w garażu robicie, czy tam ktoś auto nie dba, nie wiadomo, wiecie jak, że musi być zawsze wyglancowane, wypucowane. Nawet jak tak dbacie, to też sobie możecie tak coś kupić. Nie macie maszyny do polerki, nie ma problemu, tutaj jest ta przejścióweczka do wkrętarki, też możecie to wkręcić. Tak samo jak nieraz słyszałem, że lampy polerują na wkrętarkach, z tego żaden problem. Też to jest dobre do zderzaka. Zderzaki wiadomo, tak jak mówiłem Wam wcześniej, mają więcej tych zagnieceń. Taką gąbką łatwiej dojdziecie, mniejszą niż tą dużą. Chyba że ktoś ma wprawę, no to wiadomo, że wszystko ogarnie. Jak macie mniejsze ryski na aucie, nie wiem, na masce, na błotniku, gdzieś tam na boku, na drzwiach, tak samo bierzecie wkrętarkę, pastę, gąbeczkę i polerujecie sobie, mniej tą rysę będzie widać i zawsze to lepiej auto będzie wyglądało. Coś jeszcze wam chciałem powiedzieć na ten temat? Chyba wszystko. Następny film, mam taką nadzieję, będzie z tej maszyny polerskiej, co Wam powiedziałem, z ADBL-a. Nie jest to oczywiście reklama. Jeszcze zamówię sobie pada do One Stepa, specjalnego, żeby był do One Stepa. Tak samo pastę, chyba menzernę sobie wezmę małą albo dużą, zobaczymy. Chyba małą, bo One Stepy mało robię. Także ten i oblecimy auto od mojej mamy. Te Twingo czarne oblecimy całe One Stepem na tej nowej maszynie. Zrobimy taki test, że całe autko przelecę. Oczywiście go umyję najpierw. Pojadę na myjnię, jak ja to mówię, za 2 złote. Opłukam z tego całego marasu największego, umyję tą pianą.
Alkaliczną, bo to nie jest aktywna piana tam, gdzie piszę, bo to byłoby za drogie te mycie. Potem wiadomo, powiedzmy spłukam to całe, przejadę przed garaż, naleję sobie do wiaderka Norisa. Oczywiście Noris najlepszy do takich rzeczy. Gąbeczką zwykłą to przelecę, nie będę kupował tej gąbki, tej specjalnej Red Sponge, czy jak to się tam wymawia, czy tej czarnej, czy tej czerwonej, bo nie potrzebuję takiej gąbki za 160-170 zł, bo nie mam studia, to jakbym miał jakąś albo myjnię czy studio, to oczywiście, żebym to zamówił, bo to jest zarąbisty sprzęt. Wezmę sobie zwykłą gąbkę, Norisa, przejadę sobie pod garażem, wytrę go do sucha, potem w tych wnękach wydmucham sobie powietrzem. Myślę, że Wam to tak w skrócie nagram, jak to będę robił, żeby miało to ręce i nogi. Potem sobie jeszcze przeglinkuję całe auto, odtłuszczę, gdzie tam jakieś uszczeleczki będą wystawały, to je pozaklejam. Maszyna, dawaj, będziemy jechać. Ale to myślę, że w następnym odcinku i musi być też troszkę cieplej. Wiadomo, że nie wiem, spadnie za chwilę jeszcze śnieg czy deszcz, ja będę, wiecie, był pod garażem w deszczu, ale wszystko w swoim czasie. Także myślę, że takie filmy Wam się podobają. Miał być test, jest test. Myślę, że możecie sobie go kupić, ten zestaw. W następnym filmie jeszcze, jak będę robił tą polerkę, to może stestuję w końcu te APC z Ultracoata. Z czego to było, już Wam mówię, bo zaś zapomniałem. Tak jest, Ultracoata, te APC też stestuję, bo mama ma jasny środek w tym aucie. O, jeszcze bym wyrżnął teraz. Mamy, wiadomo, mama to auto w miarę dba, bo nie jeździ, wiadomo, nie syfi, ona tylko po prostu jeździ tym do pracy i z powrotem. Także wiecie, w aucie i tak się brudzi, i tak się brudzi. Także zrobię sobie, jako są jasne boczki, czy tam jakiś element, czy deska, przekleję taśmę, zrobię wam połówkę, sprawdzimy to, będziemy widzieć. W końcu może ruszę z tym APC, zobaczymy jeszcze, bo jeszcze widziałem te TFR środki, te APC na sterydach. Też sobie to zamówię. Mam tam kilka rzeczy, co chcę zamówić, ale nie wszystko naraz. Także co, mogę polecić do garażu jeszcze raz. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Jak się podobają takie filmy, łapka w górę, dajcie subika, bo jest coraz bliżej mojego wymarzonego 1000. No i co, dzięki wielkie jeszcze raz. Na razie, pozdrawiam. Trzymajcie się.